Cześć, nazywam się Tomasz Biniaś i zapraszam Was wszystkich na TomSchool Camp w sierpniu. TomSchool Camp to obóz językowy dla dzieci i młodzieży. Uczymy się języka angielskiego i mamy świetną zabawę. Dobry i bezpieczny obóz letni to dobra i sprawdzona kadra. Dlatego przewodnictwo nad TomSchool Camp obejmuję osobiście. W grupie będą również trzy wychowawczynie. Aleksandra, Ola i Agnieszka to wspaniałe profesjonalistki. Wielokrotnie organizowały obozy dla dzieci i młodzieży. Wspólnie zapewnimy świetną zabawę i bezpieczeństwo. Na obozie, jak to już mamy w zwyczaju, będzie również z nami native speaker języka angielskiego. To wspaniała okazja, aby porozmawiać po angielsku z kimś, kto po prostu nie zna języka polskiego. TomSchool Camp to wspaniała zabawa, ale TomSchool Camp to przede wszystkim nauka języka angielskiego. Język angielski praktyczny, od rana do wieczora. Wśród najważniejszych atrakcji, jakie czekają nas na TomSchool Camp, to wizyta w aquaparku, laserowy paintball, warsztaty taneczne i kulinarne, ścianka wspinaczkowa, kino na plaży. A to wszystko za dwa tysiące pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Ubezpieczenie i transport autokarem z Poznania i Międzychodu w cenie. Bez dodatkowych kosztów. Wymagana jest w pełni zwrotna opłata rezerwacyjna. dziesiąty siedemnastego sierpnia. Rewal TomSchool Camp. Dostępna jest rezerwacja telefoniczna. Zapraszam, Tomasz Biniaś.